Automated teller, banking machine, cash point, or simply a money machine.
Angielskim posiada wiele nazw, ale najczęściej stosowana jest A T M, czyli automatyczny kasjer.
The one we're looking at is an automatic teller machine, or A T M.
U nas jego rolę pełnią bankomat i wpłatomat.
And like the bank teller humans it replaces, the A T M identifies you, knows your limits, and provides access to financial transactions.
Podobnie jak prawdziwy kasjer, bankomat identyfikuje nas, sprawdza stan konta i pozwala wykonać szereg operacji.
It's also pretty much impregnable.
I podobnie jak kasjera, trudno go okraść.
Let's see how it works.
Sprawdźmy, jak działa.
A T Ms face several challenges.
Pierwszym zadaniem bankomatu jest ustalenie, czy karta nie jest fałszywa.
First, make sure you and your card are legit. Second, find your account information.
Następnie musi znaleźć informację o naszym koncie i wreszcie zrealizować zleconą przez nas operację.
Third, accurately complete the transaction you want. And finally, do it all while protecting an onboard vault that stores thousands.
Jednocześnie musi dbać o bezpieczeństwo znajdującej się w środku gotówki.
The machine starts by checking your credentials.
W pierwszej kolejności maszyna sprawdza naszą tożsamość.
This black stripe looks solid, but the A T M has two readers that see what you don't.
Czarny pasek wygląda na pusty, ale wyposażony w dwa czytniki bankomat rozpoznaje w nim miliony mikroskopijnych magnesów, tworzących kod binarny.
A million tiny magnets, each with a positive or negative charge. A binary code. The first reader looks for a special code that confirms the card is real.
Pierwszy czytnik sprawdza, czy karta nie została podrobiona.
The second reader grabs your account number and password to check against what you've just keyed in.
Zadaniem drugiego jest potwierdzenie wprowadzonych przez nas danych.
Once your password is confirmed, the A T M connects to your bank's network, and it gives the machine its marching orders and remotely controls access to the onboard vault.
Gdy kod PIN jest prawidłowy, bankomat łączy się z siecią banku, a ta wydaje polecenia, zapewniając dostęp do skarbca.
Trays in the vault hold different denominations, with up to a thousand bills in each.
W środku znajdują się różne nominały, nawet po tysiąc z każdego.
One tray is left empty for deposits.
Jedna szuflada jest przeznaczona na wpłaty.
When you drop in a check or money with an envelope, it goes into a bin and is manually sorted later.
Gdy wrzucimy czek albo pieniądze w kopercie, te trafiają do pojemnika i liczone są później.
Some A T Ms, like this one, can take deposits without an envelope.
Niektóre bankomaty posiadają funkcję wpłatomatu i są w stanie samodzielnie liczyć banknoty.
It's able to hand count bills. This also allows the machine to refill itself.
Funkcja ta pozwala maszynie samodzielnie uzupełnić braki.
For withdrawals, vacuum-driven suction cups grab one bill at a time and do now through a roller system.
Podczas wypłaty banknoty pobierane są pojedynczo, liczone, dzięki czemu maszynie nie zdarza się pomylić na korzyść wypłacającego.
Delivering bills one by one from the vault keeps you from getting overpaid. This machine is a very careful counter.
Bankomat jest bardzo skrupulatny.
As each bill squeezes through these rollers, sensors calculate the width of the paper, about the thickness of a coat of paint.
Gdy banknot przelatuje przez rolki, specjalny czujnik sprawdza jego grubość. Ta odpowiada grubości pojedynczej warstwy farby.
Any thicker, the machine figures that two or more bills are stuck together.
Gdy jest większa, maszyna uznaje, że ma do czynienia ze sklejonymi banknotami.
Any thinner, the bill's worn or fake.
Mniejsza oznacza fałszywkę.
Either way, the sensors catch it, and the bills get sent to a reject bin.
Tak czy inaczej, czujnik wykrywa nieprawidłowość i odrzucone banknoty trafiają do osobnego kosza.
That's likely what's happening when you hear a pause in the machine's counting.
Przerwa w liczeniu związana jest właśnie z taką sytuacją.
The dispenser slot hands over your cash. The bank's computer records the deal and then tells the machine to return your card and give you a receipt if you want one.
Gdy odbieramy gotówkę, bank dostaje informację o transakcji, a my odbieramy kartę i pokwitowanie.
Safe and secure.
Ponieważ na świecie znajduje się półtora miliona bankomatów, dostęp do gotówki jest powszechny.
With more than one point five million A T Ms around the world, most of us simply take our access to cash for granted.
Złodzieje doskonale o tym wiedzą.
And crooks know it.
Thugs go after them with blowtorches, crowbars, and trucks, but they don't stand a chance against this machine.
Próbują sforsować zabezpieczenia palnikami, łomami, a nawet ciężarówkami, ale nie mają żadnych szans.
Built from over one hundred kilograms of steel, able to withstand twenty-two tons of blunt force, the vault can survive assault more than long enough for police to arrive.
Bankomaty zbudowano z przeszło stu kilogramów stali, dzięki czemu są w stanie sprostać dwudziestu dwóm tonom brutalnej siły. Skarbiec z pewnością wytrzyma do przyjazdu policji.
And even if they get into the machine, the money's useless.
Gdy mimo wszystko złodziej zdoła otworzyć maszynę, szuflady zalewane są barwnikiem, wskutek czego banknoty stają się bezwartościowe.
Exploding canisters of dye ruin the cash as soon as the vault seals are broken. There's also onboard G P S to track the geniuses who try to haul them away.
W środku zamontowano również odbiornik G P S pozwalający ustalić pozycję geniusza, który postanowił wziąć bankomat na hol. Co bardziej rozgarnięci próbują sztuczki z kartą.
Brainier crooks use an electronic sleight of hand. One technique is to insert a false card reader or skimmer into the card slot and stick a tiny spy camera over the keypad to steal your password.
Montują fałszywy czytnik albo miniaturową kamerę, która pozwala ukraść hasło. Im również łatwo pokrzyżować plany.
Foiling them is as simple as protecting the number you enter. It took a long time for automatic tellers to evolve into the trusted machine it is today.
Bankomaty przeszły długą drogę, nim stały się niezawodne. Będą nam służyć tak długo, jak długo gotówka pozostanie w obiegu.
And until we stop using cash altogether, this intelligent dispenser will continue to take our orders and track them with amazing accuracy.
Wersja polska Master Groove Studios. Tekst Tomasz Ross. Czytał Daniel Załuski.